Billy da Pimp, szmato. Ej.
Większość z Was widziała kiedyś te materiały w internecie, lecz skąd one pochodzą? Nie mam na myśli na przykład Podlasia lub innych tego typu miejsc, tylko korzenie, miejsce, czas powstania tych nagrań w internecie oraz osoby za nie odpowiedzialne. Przykładów będzie 5. Dobra, ja nie przedłużam, zapraszam.
Siema, to ja, Informejtik. Skakować ci komputerasa?
Informejtik był dość popularny na TikToku w 2021, 2022 roku i jest to dość ciekawa parodia Informatików. Ciekawa postać, całkiem zabawne to jest. I mało osób wie, że tak naprawdę na tym nagraniu występuje nie kto inny niż Kacpir. Tak, ten Kacpir, świat jest taki mały, który kiedy to było kręcone chodził jeszcze do gimnazjum. A samo nagranie zostało wrzucone w 2013 roku, 24 lub 25 grudnia, bo na YouTubie jest znajomy Kacpira, Kwasior, który użyczał głosu do filmów Kacpira i on wrzucił upload z datą 25 grudnia w opisie i wrzucił Informejtik 2, czyli prawdopodobnie całe nagranie, lecz Kacpir na moje pytanie, gdzie nagranie pojawiło się po raz pierwszy, odpowiedział 24 grudnia właśnie 2013 roku na kanale Artix, czyli znajomego Kacpira, swoją drogą już nieistniejącym kanale.
Ona miała 10 lat, teraz oglądam świat za krat. Chciałem dobrać się do Mike i wmawiam, że to żart. Ona miała 10 lat, teraz oglądam.
Kojarzycie te klipy? One też latały po TikToku ze sporą popularnością, nawet 400 tysięcy wyświetleń na samym YouTubie i 100 tysięcy. Dosyć ciekawe, że te dwa klipy na tak krótkim, bo ponadrocznym odstępie czasowym były znane, bo film z Leksiem jest z 2022, jeszcze przed Pandora Gate, a Stu z 2023. Tu sprawa się komplikuje, bo to są przeróbki z różnych źródeł. Mam na myśli, że piosenka w tle, klipy, autorzy przeróbek, więc tak, klip z przeróbki z Leksiem to utwór od Leksia 1998 z 2021 roku, a klip ze Stu pochodzi z piosenki z Teamu X lub Stu Good Life z 2019 roku.
Ona miała 10 lat.
Niestety nie jestem pewny co do autorów przeróbek. Niby znalazłem raczej najstarsze przeróbki na YouTubie, jednak w dniu ich wrzucenia pojawiło się też kilka innych od różnych ludzi na TikToku, więc może się znajdzie. A jeśli chodzi o piosenkę, tle ona miała 10 lat, jest wykonywana przez Pielgrzyma na nieistniejącej już aplikacji Madlibs, która służyła do podkładania głosu pod istniejące klipy tam, jakieś różne. To był taki TikTok, tylko że przed TikTokiem. A parodia jest najprawdopodobniej z 2018 roku, bo jest kilka filmów z kwietnia, marca 2018 roku na YouTubie, chociaż piosenka jest parodią teledysku The Weeknda I Feel It Coming z 2017 roku, więc są dwie opcje, że albo powstała w 2017 parodia, albo w 2018.
Kiedy miałem 10 lat, żech do kibla wpadł.
Teraz mamy polski mem. Kiedy miałem 10 lat, żem do kibla wpadł. Najwyraźniej w tym wieku mogą się stać dwie rzeczy. Albo kontakt z pedo-youtuberami, albo wpadnięcie do kibla. Takie tam rzeczy dziesięciolatków. Nie no, ale film na TikToku też był popularny. Nie tylko, wiadomo. Tu akurat stało się to trendem we wczesnym 2021. No, tu było najwięcej researchu, chyba. I fakt, że ten film w sporej części nie jest stworzony przez Polaka, ponieważ nagranie na tym wideo nie jest polskie, ale zanim o tym, powiedzmy sobie najpierw, kto jest twórcą przeróbki. Zaraz dojdziemy, skąd jest z tego filmu audio. Tak więc w 2020 haker Ananasek opublikował shitpost na swoim kanale pod tytułem Zemsta na Sedesie. I tak, to jest oryginał. Jeszcze dodać, że to ma najlepszą jakość ze wszystkich uploadów, które widziałem. Kanał jest shitpostowy i w opisie są źródła. No lepiej trafić nie mogliśmy. Zacznijmy od audio, bo ono stanowi największą <laughs> wagę w tym filmie, a dźwięk pochodzi z filmu Dallas Show Live Justin Bieber z 2011 roku, z 2 minuty i 10 sekundy. I ten film jest na kanale tego samego gościa, który zrobił parodię Kamila Scheichta, czyli postać Kamila Steinbacha, czy parodię Rock Alone pod nazwą Stone Alone, a link do wideo pod przeróbką oryginalną to nie link do oryginału, bo wideo na tej przeróbce jest o wiele starsze niż 2020 rok, ponieważ film na YouTubie pojawił się o wiele wcześniej, dokładnie 6 lipca 2007 roku. Czajcie, że mnie nawet na świecie nie było, kiedy ten film już istniał. Pokręcone, co? Dziękuję ludzie z komentarzy. Dobra, teraz luźniejszy temat. Adam K. to gościu, który jest odpowiedzialny za ten klasyk,
A swoją drogą to Legia to stara kurwa, Legia jebana jest.
Słuchaj, szczylu zafajdany, kurwa.
Ja jestem kibicem Lecha i mnie tu nie wkurwiaj.
Ty mnie nie wkurwiaj, parówo pierdolona denta, zdejmij tę warę z nosa.
który został udostępniony też w 2007 roku i też przed moim urodzeniem. O jeden dzień. Nieważne. Skąd wiem, że to oryginał? Ano, najpierw przeanalizowałem wszystkie nagrania, jakie widziałem, ich daty powstania, szukałem w internecie i na YouTubie. I najstarszy upload, jaki udało mi się znaleźć, jest właśnie z 2007. No i wydaje się to realne, ale to nie wystarczy. Na tym kanale znajduje się film Zima, lata dziesiąte, w którym nastoletni chłopak mówi.
Salto do przodu. No i <laughs> co? No.
I to jest ten sam gościu, co ten dzieciak z telefonu do Legii, tylko kilka lat starszy. Tyle z tematu, dalej. Dalej.
2016 to był dość specyficzny czas na polskim YouTubie, bo były wtedy znane i oglądane bardzo często przeróbki różnych kreskówek, które były w stanie robić katastroficzne wyświetlenia, a istniały również kanały, które robiły kariery na tych dziwnych parodiach, czasami śmiesznych, i taki gówniak jak ja to oglądał. Crazy, whatever. Jedną z takich najpopularniejszych przeróbek w historii polskiego YouTube'a jest Świnka Peppa Tsunami przeróbka nienormalna parodia, która jest reuploadem. Ta parodia jest dosyć szalona i sam fakt, że jest to upload, który ma prawie 1,5 miliona wyświetleń, a co dopiero oryginał miał, którego nie ma tak jakby. Pozwólcie mi wytłumaczyć. Kurwa, nie wierzę, że na tym kanale mówię o Śwince Pepie. Słownie. W tym filmie generalnie nie ma podanego niku prawdziwego autora, lecz kiedy robiłem research nad tym filmem, to mi coś świtało, że to może być iViper. iViper to kanał Polaka, który specjalizuje się od 2017 roku w animacjach z FNAFa. I całkiem nieźle sobie radził. Niestety pousuwał on swoje wszystkie przeróbki. Generalnie wiem, że on robił przeróbki, bo za chwilę wam powiem, ale na przykład no ludzie pisali mu komentarze, nie? Kiedy przeróbkę zrobi jakąś czy coś. Ale przynajmniej na kanale tego reuploadera, który upublicznił tą nienormalną parodię. I tam znalazł się przynajmniej jeden reupload, oczywiście już ze znakiem wodnym, no bo jak inaczej. Ludzie z Polski wypominają mu, kiedy przeróbki Świnki Pepy, jakby to było coś ambitniejszego od animacji. Gościu ma kanał od 2013 roku, ale udało mi się znaleźć jego drugi kanał z 2016, gdzie niedaleko od założenia kanału wstawił dwie przeróbki, z czego jedna to ta z basenu, która jest jednym z najstarszych uploadów tej przeróbki, chociaż chyba najstarszym uploadem w całości. Wiecie, że iViper ma generalnie ten swój awatar w Fury i generalnie pod jednym filmem prawdopodobnie jakiegoś dzieciaka, nie potrafiącego po prostu nagrywać na telefonie, gdzie bezczelnie kradł czyjąś pracę. Dobra, nieważne. Po prostu nagrał fragment tej przeróbki, wielki Michalo, i najwyraźniej nagrał ten film bezpośrednio z kanału iVipera, ponieważ tyle przypadków. No jakby jeszcze dodać, że w komentarzach ludzie napiszą, że to od Vipera pod uploadami z fragmentami tej klasycznej przeróbki. A to już nie może być.
Przypadek. OP Corsa. OP Corso. Kazirodztwo. Większe lewe jądro. OP Corsa. OP Corso. Kazirodztwo. Większe lewe jądro. Water. Byli da filmy porno. W dupie masz kij, pizdę masz mokro. Kopnę cię, kopnę cię, Mocno. Pływam jak ponton, grzeję dupcie ciepły fotel. Kaje Porsche. O, o, dostanie w mordę jajkiem.